Yo, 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 jesteśmy na pump tracku i od, od dawna męczył mnie odcinek, żeby nagrać speedrun na pump tracku, czyli po prostu jedziemy okrążenie na czas i żeby była zacięta rywalizacja, wygrany dostaje cash money, stówę. Mamy tutaj zawodników takich jak Bartłomiej, Ignacy, Mati, Kamil.
Yo, yo, yo! Yo. Witam.
Miało być więcej osób, także ja też pojadę. <laughs> Ale, ale wiem, jestem i prowadzącym, i
No chyba nie.
Ja to zrobię.
twój? No, także jesteśmy tutaj, będziemy liczyć czas stoperem. Nasze bolidy są przygotowane. No i co? Mi się wydaje, że tak ile? Trzy okrążenia, każdy będzie mieć swoje. Trzy okrążenia najszybsze.
Ale, ale zrobimy teraz jedno takie zapoznawcze, żeby wszyscy widzieli, jak wygląda to.
Tak jest. Pokażemy też wam, jak ten pumptrack wygląda, bo jest dość nietypowy.
Serio jest.
I no.
Uuu.
Ignacy nawala na kendamie.
Damn, to było dobre.
Damn. I najlepszy wygrywa. Albo dobra, jak zobaczymy, jak, to, komu, jak ktoś będzie chciał więcej jechać, to...
Ja wygrywam.
Nie ma opcji takiej, stary.
<laughs> Jak ktoś będzie ch- więcej chciał pojechać okrążeń, to oczywiście przyzwolimy.
To jedziesz na końcu.
Dobra, let's go.
Z racji, że ja umiem, to ja pokażę wam trasę pokazową.
Dawaj, dawaj Mati, dawaj. Lecimy, lecimy, trasę pokazową. Jest tak, dwie muldy, trzy, cztery, pocket na goofy. I tutaj jest taka długa, prosta, najdłuższa. I tu jest koniec. Że jedziemy tu, jedna długa prosta pocket, druga długa prosta, najdłuższa. Kolejny pocket, do pocketa na opo.
Bo wszyscy jedziemy na Goofy.
Tak, wszyscy tak. Jeździmy na goofy, więc jest fajnie, wszyscy jedziemy tę samą trasę. Chwila rozgrzewki dla zawodników. I lecimy. Czekaj, czekaj.
Number co?
Żeby wybrać nasze numerki startowe, e, będziemy rzucać kością, oczywiście taką e, w
Jeden. Kłódka do gry. Kłódka do gry.
Kostka online wpisz.
internecie. Czekaj, jakie numerki mamy?
No.
Halo?
A, dobra. Ja jestem sześć.
sześć, jeden,
Ja jestem jeden.
Jestem cztery.
cztery, a ja dwa.
A ja trzy.
Teraz i zasłonił, stary.
Serio?
No, zajebiście. Nie, super.
<laughs> Kamil pierwszy, Kamil pierwszy.
Cztery, o.
Cztery akurat.
No.
Teraz ja, trzeci.
Jeden.
No i dobra, i tak
O, jelo.
Ja jadę ostatni.
właśnie.
A miałem jechać pierwszy.
<laughs>
Dwa razy mi wylosowało, że jadę pierwszy.
Wygrany jest tylko jeden i będę nim ja.
Jadę do przodu, jak nie jadę do tyłu.
Ja nie muszę wygrać. Ważne, żeby oni przegrali.
Za wolno, nie wolno.
Jestem szybki.
Nie.
Za nim.
Okrążenia rozeznawcze, każdy sobie jedzie. Chwilę będziemy mierzyć czasy. Pamiętajcie, sto złotych można wygrać, sto złotych. Za sto złotych można kupić tyle żelków, Riot Pointsów, tyle opasek na yeppa można kupić za sto złotych. O, ostatni zakręt tutaj widzę śmiertelny.
Mnie tam na prostej wywala tak, że ja lecę cały czas tako.
No, jest ciężko, jest ciężko. Ciężki teren. Ignacy jego strzelająca hulajnoga. Dobra, jeszcze kończąc, dopinając zasady, zrobiliśmy start i metę, jest z tego miejsca, robimy pełne kółko na czas, trzy podejścia, rozbieg można brać jaki długi się chce, tak.
Uniwersalny.
A najważniejsze jest to, żeby włączyć stoper, będziemy, trzy osoby będą mierzyć, wy...
Gdyby ktoś jechał za szybko, to dodamy sekundę z innego stopera.
tak, tak jest. <laughs> Co?
Trzy stopery.
Start meta klasycznie, trzy stopery, Ignacy na pierwszy ogień, pierwsze okrążenie.
Nie, Kamil na pierwszy ogień.
Nie, ja jadę pierwszy, stary.
A, Kamil na pierwszy ogień.
Założyłem specjalnie kask.
No to kurde, elegancko.
Już się w nim gotuję, więc dawaj.
Elegancko. Pierwsze okrążenie, Kamil.
Ona nie jest sto, ona jest skądś tam.
Start. Leci.
Ty w sumie zasuwa.
No, w sumie zasuwa.
Leci dobrze. Uważaj, nie wywal się!
<laughs> Zaraz babola wywali.
Dobry czas będzie.
Ale szybko! Ile wam wyszło? dziewiętnaście pięćdziesiąt, dziewiętnaście sześć.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt.
No to mój czas, bo jest najbardziej średni, tak?
dziewiętnaście sześćdziesiąt pięć.
piętnaście sześćdziesiąt pięć.
Ja miałem...
Yeah!
Pierwsze okrążenie Kamil z głowy.
Najlepszy czas, najlepszy czas.
Jak na razie najlepszy czas.
No może być ja.
No.
Dobra, Mati.
Dramatic. Tak.
Dawaj, dawaj! W dobrą stronę jedziesz! Dobrze. Dawaj, prawie pobiłeś Kamila.
O nie! Kluczowe! Mogłeś, stary, jeszcze ten wydusić na końcu.
Ile miałeś?
dwadzieścia sześćdziesiąt siedem.
On?
Ja siedemdziesiąt sześć, no to średnia będzie sześćdziesiąt siedem, no.
Moja, sześćdziesiąt siedem. <laughs> Znowu mój czas.
sześćdziesiąt pięć. Zapiszę dwadzieścia sześćdziesiąt pięć.
dwadzieścia sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt pięć napiszę.
Pobiję to.
Igi, tak.
Gotuję normalnie, nie? Dobra.
Coś ci strzela!
Ale szybko leci w sumie. No, szybko leci. O nie, co się stało? Co się stało?
siedemdziesiąt trzy u mnie.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden.
A ja ile miałem?
U mnie było dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden.
To coś zepsułeś.
Ten ostatni pocket najgorzej.
Zepsułem, ale dwadzieścia jeden.
A ja ile miałem?
No kurczę, tam na końcu już nie miałeś...
Słabo.
Ja teraz?
Tak.
Tak.
O Jezu, nie jestem gotowy.
Dawaj ten, jesteś.
Masz.
Może gdzieś indziej liściu.
Wiem. I ruszył. Jedzie gdzieś tam hen daleko, ale wyruszył mocno. Ten czas będzie ostry.
No, skrył się gdzieś tam. No jest potencjał.
dziewiętnaście czterdzieści osiem.
dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć.
czterdzieści osiem.
Dobra, to ile?
czterdzieści osiem, dziewiętnaście czterdzieści
Let's go!
Ja...
osiem.
To dziewiętnaście...
Dawaj, Rysiu.
Wow, let's go! Nice.
No nieźle.
Teraz Bartek. Jak będziesz gotowy, lecisz. Leci.
Jedzie hulajnogą.
Ja w dwóch momentach w ogóle hamowałem. Nadrobił, nadrobił, nadrobił. Dobry czas jak na razie. Bardzo dobry czas bym powiedział. O, się zgiął.
sześćdziesiąt osiem.
sześćdziesiąt siedem.
No ja nie trafiłem w ten, więc też podobnie sześćdziesiąt osiem.
osiem, osiem, nie, trzy, trzy gorzej.
dziewiętnaście sześćdziesiąt osiem. No tam za bardzo ju.
A ja muszę odłożyć słuchawki.
Kurde, moje koła dobrze trzymają, albo w skuter skupujcie.
<laughs>
Co, co?
Dobra, drugie okrążenia po pierwszych. Jak się tabela, gdzie jest tabela?
Ty pierwszy, Kamil drugi, ja trzeci. Po pierwszym przejeździe.
Aha, to jest Kamila.
Mati i Igi muszą nadrobić.
Nie muszą.
No nie mówię. <laughs> Ciach. No, szybko leci, bardzo szybko można powiedzieć. Mega szybko leci. dziewiętnaście trzydzieści u mnie.
On miał
A, jesteśmy
Let's
trzydzieści, ja miałem...
szedłem poniżej, zajebiście.
go! Let's go!
No, w
Ty hamowałeś tylko w tamtym miejscu, nie?
Stary, ja zahamowałem, nie, tylko tu, no tutaj, tylko tutaj.
No, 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 no. Zajawa. Let's go!
Mówię, Max Verstappen F jeden, Red Bull wiecie gdzie pisać, tutaj.
Leci. Jak na razie bezbłędnie, płynnie, mocno.
dziewięćdziesiąt osiem u mnie.
dwadzieścia siedemnaście.
Nie, dwadzieścia trzynaście.
A u mnie dwadzieścia siedemnaście. Leci. Szybko. U, tam tylne kółko. Ignacy ma tylne kółko już takie trochę zjedzone. O nie, wypadł z toru.
Boję się tych band.
<laughs> Wypadł z toru. Ignacy, co się stało?
Ty, na szerszych kołach będzie łatwiej?
Tak.
Wezmę hulajnogę Bartka.
Oskroby.
Początek ma mocny.
No leci. Leci P S. Dobra, tu będzie dziewiętnaście dwadzieścia jakoś. Obstawiam. Może być osiemnaście nawet.
dziewiętnaście sześć.
dziewiętnaście szesnaście.
Ja sześćdziesiąt sekund wcześniej dałem i mam też dziewiętnaście dziesięć.
No.
dziewiętnaście.
Nie sądziłem, że tak dobrze będzie mi szło.
Dobra mi. Dobra, ile wpisujemy?
Ja? Ile mieście?
Ja miałem dziewiętnaście szesnaście, ty dziewiętnaście sześć.
On miał...
Poleciał. Na full speedzie. Przepraszam za wiatr.
Uważaj, nie wywal się! Za wolno, nie wolno.
O!
No właśnie tam.
Żyje łapa?
Shit happens.
Shit happens.
Wiedziałem, że się ktoś wywróci.
Zdarłeś skórę?
Nie, tak palec tak. Palec mi się wbił tak.
Jezu, dobrze, bo myślałem, że zdarłeś sobie palce całego.
Nie, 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 właśnie nic się nie zdarłem, tylko...
No to tu, kurde, to
Masz cukierka, stary.
Tylko nie, nie mogę tak zginać.
żyje.
A.
Bartek.
Da rady.
Cukierka, łap.
Dużo?
pięćdziesiąt jeden i dziesięć.
<laughs> No wiecie, za wolno nie wolno, ale... Z umiarem.
Za szybko też nie wolno.
Full speed.
Czuję, że mogę zrobić lepszy czas.
Ale moją metodą, stary. Najlepiej ci pójdzie wtedy.
Nie, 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 stary, ja bez gleby lecę.
Ja mam skórę, chronią mi kości.
A gdzie jest moja hulajnoga? Pokaż.
Ostatni, ostatnia tura. Leci. Bardzo dobry czas jak na razie. U.
Nice. dziewiętnaście dziewięć.
dziewiętnaście dziesięć.
dziewiętnaście trzydzieści cztery, ale nie wiem, jak to się stało.
Nie, on zawsze na kamerze jest dłużej, stary.
No może.
dziewiętnaście dziewięć, dziewiętnaście dziesięć.
dziewiętnaście dziesięć.
No.
Let's go!
Tak jest! Easy money, easy money!
Dobra, Mati, przejazd trzeci. Ciach.
Dobry start, dobry start.
Jedzie hulajnogą, szybko.
Kurde.
Dawaj, Mati.
Dawaj, dawaj, no, szybko!
Odepchnij się. Jo.
dwadzieścia osiemnaście, tyle co,
dwadzieścia dwadzieścia.
trzydzieści dwa, no to dwadzieścia.
tyle samo co... No, dwadzieścia.
dwadzieścia dwadzieścia.
dwadzieścia.
Ostatni twój.
Dobrze.
Dobrze było, stary.
Let's go.
No ja
O, ja nie włączyłem.
Ja włączyłem.
Okej.
Ja też leci.
Leci!
Szło.
Dobry start.
No.
Gdzie tam wyjeżdżasz?
No i no.
Do środka się jedzie. Ilisy teraz wygrywa.
Nie, już nie.
Dobrze!
I dawaj. I kolejny tak samo. I good. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dobrze.
Ty, no co ty?
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie tu, nie tu.
Nie, Igna... O! osiemnaście siedem!
osiemnaście siedem.
Tak!
Gram.
Tak!
I ruszył. No, leci po zwycięstwo. Leci poniżej dziewiętnastu. Taki jest cel, a zobaczymy jak będzie. O! Widzisz, o co chodzi? Widzisz, chłopie?
Ja nie rozumiem kompletnie, jak wy tam się możecie wywalić.
I to nie była moja wina. Zrobiłem dokładnie to samo.
Ja w ogóle nie rozumiem, jak wy tam...
Tylko my jedziemy na ugiętych nogach, a ty jedziesz na prostych.
Na nogi na szczęście.
Żyjesz?
Tak.
Wow.
Wiem, o co chodzi.
Próbuję dokończyć. Zobaczymy jak...
Nie!
No stary, całkiem nieźle, trzydzieści siedem.
Milion.
Już wiem, o co chodzi z tym.
No, ja się boję trochę.
Dawaj, Bartuś.
Dawaj.
Moje hasło jest...
You can do it.
Nie, żartuję, nie boję się, wiecie dlaczego? No fear.
No fear. Leci.
Poszedł.
Poszedł.
Ej, dobry start zrobił.
Bardzo dobry. Jak z launch controla.
No.
Wyleciał. Ostrożnie na zakręcie, ostrożnie na zakręcie.
Bał się.
Lecisz, dajesz! Dawaj, lecisz!
No. Dawaj, skończ chociaż na zasady.
Z footerem.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia sześć trzydzieści dwa.
dwadzieścia sześć.
Bartek wygrał, gratulujemy mu.
Let's go, wygrałem! Gang, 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 gang.
Bartek stawia nagrody pocieszenia.
Wiecie, ja tu wygrałem.
Wygrał Kamil, gratulujemy.
Mówiłem, że tylko je-, zwycięzca jest tylko jeden.
Najszybszy, najszybszy na tym e, torze.
Gratulacje.
Dzięki. O, ty...
O, ej, on miał, jak robił motto, to miał rację.
Ej, bez kitu.
Miał rację.
Wygrany jest tylko jeden i będę nim ja.
Co on mówił?
Ej, Bartek, Bartek,
Mati nie miał racji.
Nie, nie miałem.
Bartek, teraz, teraz tak wytniesz ich, tylko mnie i wstawisz mi koronę, stary. Winner.
I jakieś konfetti.
Ej, dobra. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy zrobić innych pump tracków taki odcinek.
No właśnie, na inny.
Dzięki za oglądanie.
Ale następny pumptrack jedziemy na fejki. Postanowione.
Dobra.
Następny pumptrack jest w piasku.
Na dirt scootach.
No, lecimy.
Robimy pump track.
Kto szybciej z góry zjedzie? I lecimy wszyscy.
O, no spoko trasę na czas.
Ej, no?
No stary, no
Kilimandżaro?
Zajawa, no.
tak i wiesz, na koniec lecimy tą stary dużą hopę, stary, tą
Dobra.
To jest.
długą
Albo może kto
Albo
i wiesz.
dłużej na manualu jakiś downhill.
kto... Al, albo kto dalej poleci.
Dobra, pomysłów jest dużo, napiszcie w komentarzu.
No, da się. Jest.
Jak macie jakieś fajne pomysły, dawajcie.
Piszcie w komentarzach też pomysły na odcinki z Bartem.
Yeah. To jest. Yo. Dzięki za oglądanie, yo!
Elo!
Tutaj.
Dzięki, dzięki.
Hajs w rękę. Yo!